Odkryj niecodzienne wartości w drogeriach Marysieńka. Kocha Polskę, lubi piękno, szanuje ludzi.
Cześć! Witam Was w kolejnym filmie. I w tym filmiku chciałam się z Wami podzielić swoją opinią na temat pewnego produktu, kosmetyku. A będzie to kosmetyk do pielęgnacji włosów. Moje włosy są długie, blond, non-stop rozjaśniane, farbowane i problem mam taki, że mam bardzo, bardzo suche końce. Codziennie rano myję włosy i żeby je rozczesać, to jest po prostu dramat. Nakładam różnego rodzaju maseczki, odżywki w sprayu, no i mimo wszystko te włosy gdzieś tam szarpę, szarpę tym grzebieniem. Kupiłam sobie kiedyś taką odżywkę w sprayu dwufazową, która niby miała mi ułatwić rozczesywanie, no ale niestety nic z tego nie wyszło. Ale jakiś miesiąc temu zakupiłam pewną odżywkę i jest to odżywka Schwarzkopf Gliss Kur, właśnie tą czarną. Słuchajcie, rewelacja. Moje włosy się po prostu wspaniale rozczesują. Normalnie rano myję włosy, nakładam maskę, odczekuję chwilę, aż podeschną włosy. No gdzieś tam się pokręcę po mieszkaniu i nakładam sobie tą odżyweczkę w sprayu. Ona jest dwufazowa, jest płyn, jest taka biała pianka. Wystarczy nią wstrząsnąć, tak? I spryskuję sobie w odległości około 15-20 cm moje włosy i przystępuję do rozczesywania. No słuchajcie, grzebień sunie jak po maśle. Dla mnie jest rewelacja. Bardzo mi się sprawdziła, polecam Wam ją gorąco. Bez względu na to, czy macie długie, czy macie krótkie włosy. Odżywka jest bardzo dobra. Są z tej serii różnego rodzaju też inne odżywki. Jest taka chyba nabłyszczająca, z jedwabiem, do włosów farbowanych. W każdym bądź razie ja zaczęłam od tej, na pewno będę korzystała z innych odżywek. Polecam. Jeśli mam dać, nie wiem, opinię od 1 do 5, 5. Czy kupię ten produkt? Kupię go na pewno. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne filmy. Pa!